Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Moto Porady. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, a w zasadzie bardziej odpowiedzieć na pytanie oraz uargumentować to, czy warto jeździć motocyklem o pojemności mniej więcej jednego litra, czyli po prostu przysłowiowym litrem, na mały tor, prawda? No bo zwykło się mówić, że branie takiego litra na mały tor to jest katorga, to jest jakieś tam bezczeszczenie czegoś, jakichś odwiecznych praw. A ja Wam chcę dzisiaj powiedzieć, że tak naprawdę jazda litrem na małym torze może przynieść naprawdę wiele korzyści. I sam praktykuję to od no naprawdę kilku dobrych lat i sprawdza się to w moim przypadku oraz nie tylko w moim, bo również w przypadku moich znajomych, kolegów z toru, którzy również taki proceder po prostu praktykują bardzo dobrze. Więc zacznijmy od tego, czy warto jeździć litrem na mały tor, kiedy macie takiego litra, na przykład jako jedyny motocykl? Odpowiedź jest prosta. Tak, warto. Naprawdę warto. Dlaczego? No właśnie. Pierwsza sprawa. Jeżeli jedziemy litrem na mały tor, to po pierwsze oszczędzamy jego silnik. Nie jesteśmy w stanie na małym torze w jakikolwiek sposób obciążyć, a co jeszcze więcej może przeciążyć silnika naszego motocykla. Przyspieszenia i w zasadzie przedziały prędkości, w których się będziemy gdzieś tam przemieszczać, to jest z reguły praca na drugim biegu, cały czas, który jest wpięty. No chyba na przykład, że to jest tor wschodzący Białystok, gdzie tam jest taki bardzo, bardzo, bardzo ciasny nawrót, gdzie trzeba zbić do jedynki, ale to tylko na chwilę. Tam jest, z reguły jest to cały czas praca drugim biegiem. Ok, odbijamy oczywiście pełny gaz, ale to jest z niskich obrotów. Silnik nie ma jak się zmęczyć. Kolejny argument. Oszczędzamy bardzo mocno skrzynię biegów. Nie wachlujemy tymi biegami jak w jakimś tam pitbike'u, czy tam w jakiejś trzysetce, bo tak od razu powiedzmy sobie, no dzisiejszy ten materiał to jest w odniesieniu takiej trzysetki, prawda? No bo bardzo dużo teraz takich motocykli małolitrażowych się pojawia na torach, jakieś tam Ninja dwieście pięćdziesiąt, R trzy, Ninja czterysta, o to już jest duży tor, to znaczy to już jest duży motocykl, nie? Jak na mały tor. Ja przeciwko tym motocyklom nic nie mam. Szanuję to, że są ludzie, którzy niesamowicie technicznie potrafią takimi motocyklami jeździć i mają bardzo fajne tempo. Natomiast tak się jakoś składa, że no ja jakoś tymi moimi wielkimi litrami, a nie tylko litrami, bo i nawet większymi, bo jeździłem też na małym torze z bardzo dużym powodzeniem, motocyklem wręcz prawie turystycznym, no sportowo-turystycznym, ale Hondą C B R tysiąc sto X X, która tam stoi za moją R jeden, którą tam widzicie, może gdzieś tam w tle, tam z tyłu.
I na małym torze również spisywała się bardzo dobrze. To oczywiście nie było jej naturalne środowisko pracy, ale my dzisiaj odpowiadamy na pytanie nie jaki motocykl kup na mały tor, tylko czy pojedź na, swój, na swoim dużym motocyklem na tor, kiedy już go masz. To jest zupełnie inne podejście. Ja tymi moimi motocyklami jeździłem i miałem z tego masę fanu. Kolejny argument. Przede wszystkim uczysz się technicznej, dobrej pracy na swoim docelowym, pełnowymiarowym motocyklu. Jeżeli chcesz opanować do perfekcji e, swój motocykl, poznać go e, naprawdę dobrze, poszukać prawidłowej pozycji na motocyklu, to mały tor jest do tego idealną okazją. Małe prędkości, cały czas gęsto z zakrętami. E, kolejna rzecz, na małym torze, mimo wszystko posiadając litra, będziemy w pewnych punktach takiego toru e, mieć jakąś tam szczytową prędkość maksymalną o wiele wyższą niż ci, którzy użytkują motocykle małolitrażowe. Przykładowo, e, ja załóżmy moimi litrami gdzieś tam e, na torze na przykład w Radomiu, prawda, bo to jest takie dobrze, dobre odniesienie, takiej prawdziwej prędkości z G P S-u przez ułamek sekundy na prostej startowej jestem w stanie osiągnąć prawie sto czterdzieści kilometrów na godzinę przez ułamek sekundy. Ale to oznacza, że ja muszę również włączyć element jakiegoś bardzo agresywnego, krótkotrwałego dohamowania do tego pierwszego zakrętu, co znaczy, że również pracuję wszystkimi elementami jazdy. Odwijam pełny gaz, jak również hamuję, muszę uczyć się wchodzić w zakręty na trail brakingu, na dohamowaniu. Jeżeli będzie mała pojemność, to będzie mała moc. Będziemy się uczyć niesamowicie płynnej pracy po zakrętach. To prawda. Będziemy szanować tę prędkość w zakręcie. To prawda. Ale prawdą też jest to, że te małe motocykle jeżdżą o wiele łatwiej po tych zakrętach. I na przykład po takich czterech wypadach na jakiś karting małą pojemnością przesiadamy się na, na naszego superbike'a, jedziemy na Poznań i nagle jest nieprzyjemne zdziwko, bo brakuje nam tej wprawy. Motocykl jest cięż, ciężki, mało skrętny, wydaje nam się jakiś toporny i mamy problemy z adaptacją. I pierwszy dzień mija, a my się nie możemy odnaleźć na naszym docelowym motocyklu. Nie potrafimy użyć jego mocy, nie potrafimy hamować i tak dalej. Kolejny argument jest taki, że jeżeli macie superbike'a, który jest w wersji drogowej, no to słuchajcie, ja naprawdę uważam, że na małe tory dobrze jest jeździć na kołach. Ja tak robiłem od wielu sezonów. Tak naprawdę, żeby przyjechać superbike'iem na mały tor, musicie mieć spełnione tylko trzy warunki w tym swoim motocyklu. Tylko trzy, uwaga. Pierwsza sprawa. Musicie mieć dobre opony. Dobre to znaczy świeże, w dobrym stanie, sprawdzone i takie, które się nadają do jazdy torowej. To nie muszą być jakieś niesamowite sliki. Nie, no bo z reguły na drodze, na drodze jedziemy na, na oponach drogowych. To mogą być jakieś opony typu, nie wiem, Rosso Corsa trójki, nie wiem, Rosso em, Super Corsy S P, twarda mieszanka. To wszystko się nada, ale muszą być w dobrym stanie. Druga sprawa, musicie mieć po prostu sprawne, dobrze ustawione zawieszenie. To zawieszenie musi sprawnie i dobrze pracować. I trzeci argument tylko, musicie mieć sprawny, płynnie, harmonijnie pracujący silnik. To są tylko trzy argumenty, bo jeżeli macie jakiś, macie jakiś problem z silnikiem, który wam szarpie, prycha, krztusi się, przerywa, dziwnie pracuje, gubi zapłon nagle, no to ta jazda na małym torze będzie szarpana, nieprzyjemna i może się okazać niebezpieczna. Ale jeżeli są opony, zawias i sprawny silnik, to każdy naprawdę motocykl o pojemności litra czy nawet więcej nadaje się do tego, żeby go wziąć na mały tor. Nauczycie się skręcać, nauczycie się przerzucać ten motocykl w ciasnych szykanach, bo na, ta, na, na takich torach są takie elementy. Znajdziecie przede wszystkim tą optymalną pozycję, poszukacie balansu. Ehm, również będzie to super trening kondycyjny dla Was. Przerzucanie takiego ciężkiego motocykla i zmaganie się z takim motocyklem, e, szanowanie pracy gazem. To nie jest tak, że mam trzydzieści pięć koni pod ręką i z każdego zakrętu taka pozycja nadgarstka, bo przecież nic mi się nie stanie z tylnym kołem. Jak wyjedziecie na drugim biegu superbike'iem litrowym, który ma sto sześćdziesiąt koni albo więcej, na pełnej bombie w złożeniu maksymalnym, to wylecicie w kosmos. Uczycie się po prostu pracować, szanować pracę gazem i to jest też dobry argument za tym, żeby takim motocyklem poćwiczyć na małym torze. Kolejna rzecz, czy to jest męczarnia, czy nie. Nie, to nie jest męczarnia. To nie jest męczarnia. Jeż- oczywiście dobra, jeżeli ktoś jeździ drugi sezon na motocyklu, jego pierwszym motocyklem była przykładowo, nie wiem, jakaś tam Yamaha F Z osiem i nagle ktoś się prze-, nigdy nie był na torze i nagle się przesiadł przykład, przypadkowo na G S X R tysiąc K siedem, to rzeczywiście faktycznie możemy mieć problem, bo to będzie tak zamuloja-, zamulona jazda. Totalnie nietechniczna, w panice, w niewiedzy, z brakiem techniki jakiejkolwiek, rzeczywiście będzie to męczarnia, zamulanie i katorga. Ale jeżeli jesteście po prostu już riderami, którzy coś tam znaczą, prawda? No to jak najbardziej możecie coś takiego praktykować. E, ja akurat przyznam, że tak się po prostu złożyło, że ja no, wszedłem w świat torowania, no zawsze miałem motocykle mimo wszystko dużej pojemności i jestem z tego bardzo zadowolony, że właśnie mm, w taki sposób jeżdżę i bardzo często można mnie w sezonie spotkać właśnie na kołach, e, na małym torze, czy to jest tor Radom, czy to jest, e, tor Łódź, który uwielbiam, czy to jest Słomczyn, e, Białystok. To są wszystko takie tory, gdzie ja jestem w stanie przyjechać, chociaż na Białystok to może nie aż na kołach, bo po prostu mam o wiele dalej. Natomiast mówię, możecie to spokojnie praktykować. Za tym idą tak naprawdę tylko i wyłącznie plusy. Oszczędzacie silnik, napęd, skrzynię biegów, To wszystko po prostu idzie w dobrym kierunku. Jeżeli nie będziecie potrafili opanować swojego motocykla na małym torze, jeżeli nie będziecie potrafili wygenerować jakiegokolwiek tempa na małym torze, to potem takim swoim superbike'iem jedziecie na tor Poznań i nagle mulicie po prostu ogóra w grupie C, bo nie jesteście w stanie nic zrobić, bo tylko z mocy coś tam podbijecie na prostych, ale nagle tempo cały czas, minuta pięćdziesiąt osiem i nic się z tego nie może wyciągnąć więcej. Tak nie powinno być. Dlatego mówię, okej, jeżeli macie superbajka wyjętego z pudełka, zapłaciliście sto dwadzieścia tysięcy za motocykl i boicie się tłoku, bo boicie się na tłoku pitbike'ów na torze w Radomiu, kiedy tam dwadzieścia motocykli będzie na raz jechało, okej, ja to rozumiem. Ale mówię teraz o zupełnie innej sytuacji. Kiedy macie już po prostu swój motocykl, który w jakiś czas użytkujecie, dobrze go znacie, znacie jego wartość, znacie jego plusy, minusy i chcecie nauczyć się czuć ten swój motocykl dobrze. To taki tor kartingowy jest naprawdę super pomysłem. Nie musicie mieć trzech, dwóch motocykli, bo tak się jakoś dziwnie składa, że ci, znaczy inaczej, nie ci, wiele osób z tych, którzy podjęło decyzję, którzy podjęli decyzję, że przenoszą się z dużych pojemności na małe pojemności, niestety często tak się mocno zafiksowują na tych małych pojemnościach, jest im tak super łatwo, tak super lekko i tak super przyjemnie, że oni na tych małych pojemnościach zostają. Powtarzam po raz kolejny, nie mam nic przeciwko tym małym pojemnościom. Szanuję tych, którzy są w stanie pojechać naprawdę fajnie tymi małymi pojemnościami. Niestety mnie to osobiście nie kręci. Nie kręci mi jazda motocyklem, w którym mogę mieć bezkarnie cały czas odwiniętą manetkę do końca i w którym nie muszę hamować. Na takim małym torze, jeżeli naprawdę poruszamy się szybko, przykładowo, jeżeli ja, załóżmy tą R jeden, która tu stoi teraz bez kół, jadę na torze w Radomiu poniżej trzydziestu sześciu sekund i na torze w Łodzi, akurat R jeden jeszcze nie byłem, bo to świeży motocykl mój, znaczy świeży, <laughs> stary totalnie, ale jakby nie mam go od, od zbyt dawna. Jeżeli biorę na przykład mojego Ducati dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, który jest też superbike'iem litrowej klasy, jest ciężkie, toporne, stare, ale na torze w Łodzi jadę poniżej minuty, to to są już naprawdę czasy no bardzo wysokie. To są naprawdę już bardzo konkurencyjne czasy, no, no takim gdzieś tam w topowym zakresie, prawda? Jeżeli chodzi o tempo. I nie mam problemu z tym, że ten motocykl mi nie skręca, że jest ciężki, że jest toporny. Być może gdybym dosiadł jakieś trzysetki czy czterysetki, to doznałbym jakiegoś objawienia. Ale niemniej jednak to mnie ogromnie rozwija. Więc jest to dla mnie, podsumowując, i przyjemność, i fun, i jest to ekonomiczne, bo nie zużywam tak mocno silnika, oleju, napędu, wszystkiego, skrzyni biegów. Okej, może klocki bardziej zużywam, bo muszę hamować, prawda? Nawet na tych małych torach czasem muszę hamować.
E, natomiast e, co jeszcze? Jest to dla mnie przede wszystkim bardzo rozwojowe i jak jadę na duży tor wtedy, to już na dużym torze ja się nie zajmuję nauką skręcania albo ogarniania siebie na motocyklu i szukaniu pozycji, tylko ogarniam takie fundamentalne rzeczy jak punkty hamowania, jak e, przełamywanie pewnych psychicznych barier do szukania tempa. Ale to już jest zupełnie co innego, a nie technikalia, jak się skręca motocyklem e, klasy tysiąc centymetrów. Tyle jeżeli chodzi o mój wywód e, w tym temacie. Polecam, weźcie swój motocykl, tylko się upewnijcie, że macie dobre gumy, sprawny zawias i żadnych problemów z silnikiem. I po prostu nauczcie się sterować takim motocyklem, jeździć takim motocyklem również po małym obiekcie, tam gdzie są ciasne nawroty, gdzie trzeba na dwójce złożyć ten motocykl prawie na łokieć w nawrocie, mając na szafie czterdzieści kilometrów na godzinę. To jest naprawdę rozwojowe. Zobaczycie, że przyniesie to naprawdę duże korzyści, a z tego miejsca życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia zarówno na małych torach, jak i na tych dużych. Trzymajcie się, cześć!